Cześć, witajcie na kolejnym odcinku ze zdrapkami z numerem dnia. Dzisiaj mamy piąty, więc zdrapki z numerem pięć. Ja już jedną perełeczkę wstawiłam dzisiaj, megalinię. Tu mam drugą. I mam jeszcze taką mega pensję z numerem jedenastym. No oczywiście drapana w pracy do kawy. I trafiło mi się raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć wygranych, to więc także będzie pewnie stówka. Na to liczę, ale sobie z Wami wydrapię. Zobaczymy, co tam się kryje. I mam po pięć złotych megalinię. Też już jest, zdrapka jest wygrana. Mamy jedną linię. Ona się tutaj tak dosyć szybko włożyła. Był podkowa, pióro i cytryna. No ale dodrapałam, żeby było połowę, troszkę mniej. Bonus siedem z numerem pięć, krzyżóweczka dzisiaj, elektryzujący cash i askier. Także za czterdzieści pięć złotych też zdrapki. Zaczniemy sobie od elektryzującego, bo go nie lubię. Zobaczmy sobie tutaj tak wygrywające mamy trzydzieści sześć, dwanaście, a w ogóle to bardzo dziękuję, bo przekroczyłam czterysta subskrypcji, także jupi, ciągniemy dalej do pięćset, wtedy zrobimy jakiś konkurs. Szukamy trzydzieści sześć, dwanaście, trzy i dwadzieścia sześć, a moje wygrywające to trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, może jeszcze trochę przybliżę. Dobra. trzydzieści dwa nie ma, trzydzieści jeden, trzydzieści sześć jest wygrana. Hurra! Dwa, o, dwadzieścia sześć jest druga wygrana. Subcio. Jedyneczka, czterdzieści, dwadzieścia i dwanaście jest trzecia wygrana. A żarówka będzie? Nie. Jest arbuz, to tak, trzydzieści sześć mamy pięć, dwadzieścia sześć też jest pięć i dwunastka daje pięć, czyli mamy piętnaście złotych. Dobra. Zobaczmy sobie askier teraz. Szukamy trzech identycznych. Mamy winogrono, piłka, biedronka, podkowa, safe, kwiat, ananas, cukierek, podkowa, dzwonek, tu nie ma, monetka, o, też już nie ma, Pusto i gra siódma. Pusto. Dobra. Tu mamy pusto. Zobaczmy sobie teraz krzyżówkę z numerem piątym. Zmieści się cała chyba tak. I sobie zobaczmy po dwie literki może N i B. Tutaj chwilkę dłużej zejdzie. Dobra. Teraz sobie zobaczmy tutaj. Okay. Kolejne dwie to jest J i L. J mamy w bonusie. Tutaj szukamy L-ki i J. Plantacja. Tutaj mamy lichwa. Tu jest L. Ok, dobra. Kolejna literka to T i F. Mamy w bonusie T. Mamy tutaj, jest tu kolejne, jest kolejne. I teraz dalej. Mamy tu. Ale patrzę, że ładnie się odbija, a tak na żywo nie za bardzo, ale to dobrze, że widzicie fajnie. Dobra. Następne są I i Z. W bonusie brak. Mamy tutaj I, jest tutaj. Ok. Dobra, chyba wszystkie. Następne mamy Y i P. W bonusie nie ma. Tutaj mamy dwa razy Y. Jest tutaj. Tutaj jest jedno, tutaj jeszcze. Dobra, a po drugiej stronie mamy Y. Jest tu.
Tutaj mamy P. Nie wiem, jak trzymać, bo zasłaniam. Tutaj było jeszcze B. I tutaj było B. Także jak coś, to będę dodrapywać. E i H. Tutaj mamy H, tu jest E. Tutaj jest E. Dobra, teraz druga strona. Ok. Kolejne to U i M. W bonusie brak. Mamy U tutaj. No, tylko jedno chyba. A M nie ma, ale mamy za to tu. No dobra. Dalej jest W i G. Bo zrobiło nam się tutaj tak może. Pierwsze słowo. Mamy tutaj G. Tu jest W. Jeszcze tutaj. No chyba wszystko. Tutaj mamy ostatnią, jest R. Tu było jeszcze P. Tutaj mamy R, jest tutaj R. Jest tu. Tu było P. Mamy R. Jest tutaj R. Tutaj mamy pierwsze słowo rum. I tu jest drugie Niger. Mhm. Dobra, ostatnia literka to C. I czy coś tutaj będzie? Nie ma A, nie ma S, nie było D, O, K. No dobra, chyba pusto. Tutaj mogło być dwadzieścia złotych, a tu mamy, tak, mamy pustaka, P A.
No dobra, teraz bonus siedem. Szukamy pliku albo siódemki. Jest kwiatuszek, jest cytryna, karta, arbuz, gwiazda, plecak, klips. Dalej mamy balsam, koronę, palmę, podkowa, awokado i perła. I spójrzmy dalej, pewnie pusto. Perła, diament, jest kawa, biedronka, rower i chmury. Tak też jest puste. To na razie. Zobaczmy teraz tę linię. No dobra, tutaj kolejny symbol to kłódka. Czy coś nam się tu jeszcze dołoży? Kłódkę mamy tutaj. Mamy jedną tu. Jeszcze tu. Jest kolejna. I kolejna. I to tyle. Kolejna to słońce. Ale słońca, a jest. Myślałam, że nie ma. Jest słoneczko tutaj na dole. Dobra. Następny symbol to rower. Czy rowerek gdzieś był? Nie ma rowerka. Dobra. To kolejny korona. Koronka tutaj zaznaczamy sobie, zaznaczamy tu. Jest kolejna. Jest tutaj i tutaj i jeszcze tu. Dobra. Serduszko. Mamy jedno. Kolejny symbol to prezent. I mamy tutaj, o, przepraszam, u samej góry nie widzieliście. Już przesuwam. Jest tu kolejny. Mamy tu. I tutaj jeszcze. Dobra. Następny symbol to żółwik. Ale czy był gdzieś żółwik? Dobra, nie przesuwam, bo nie ma. Teraz mamy motyla.
Jest tutaj jeden, jest tutaj, jest kolejny. I to wszystko. Następny mamy biedronkę. Też jest jedna. Kolejny symbol to tęcza. Czy tu nam coś jeszcze się dołoży? Czy będzie tylko jedna linia? Mamy tutaj, jest tutaj i jest tu. Dobra. Następny symbol to moneta. Nie ma. I kolejny naszyjnik. Mamy naszyjnik tu. Jest kolejny. Tutaj są dwa. Są tutaj dwa. Naszyjników troszeczkę tutaj sypnęło, ale nic nie dają. Ostatnie dwa symbole to sakwa, której nie ma. I co? Samochód? Pierścionek. O, no tak, bo pierścionek nie robił linii, także jest jeden. No dobra, to zostaje ta linia. Spójrzmy sobie, ile tu jest. O! Stówka. Ja cię kręcę. Ale fajnie. Czyli co, w bonusie nie ma nic? Nie ma. czterdzieści złotych. No to super. Stówka mi się trafiła. Tak jak naszej Lucynce dzisiaj, którą pozdrawiam. Też miała stówkę zszokowana. Ja miałam w jednej dwieście, w tej mam sto. A y, ogólnie ze zdrapek za czterdzieści pięć złotych sto piętnaście udało się odzyskać. O, przepraszam. Chciałam powiększyć, zmniejszyć. No, także sto piętnaście z tych emocji popsułam. <laughs> No super, bardzo się cieszę. Zobaczmy sobie tą perełeczkę. Czy tutaj też stówka się pojawi? No chyba mniej nie może być. Po dziesięć złotych. Jest dziesięć wygranych. To odkrywamy. <clears throat> Było trzydzieści pięć. Co?
Tu jest pięćdziesiąt złotych, a trzydzieści pięć. <clears throat> Za nie mówiłam. Przepraszam. Dobra, dalej dwadzieścia trzy. Też pięćdziesiąt. trzydzieści pięć. Kurczę, to ile tutaj będzie? sto, dwieście, dwadzieścia trzy. Kolejna pięćdziesiątka. Ja cię kręcę. czterdzieści trzy. Mamy pięćdziesiąt. Tu też. Same pięćdziesiątki. Ale zdrapa. sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset złotych. Czy w ogóle można? Można. <clears throat> No to kochani, tutaj mega pensja. Nawet nie znam kontrolnych. Jest haha. Haha, tak się śmiejemy. Jest super. Bardzo się cieszę, czyli yy, można powiedzieć, że dzisiaj nic, tylko drapać, nie? Dzięki Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia, pa!